Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Dzisiaj pokażemy Wam
Rower
Superior Fly 27, na którym będę jeździł w tym roku i w następnych. Zapraszam.
Zapraszamy do oglądania.
Ten rower ma 27-calowe koła, waży poniżej 10 kg. A jeździ się nim bardzo dobrze. Jeszcze mogę wspomnieć, że ma 9 przerzutek. Tutaj pokazuję. I jeszcze w tym roku planujemy wystartować razem z Mateuszem w kilku zawodach rowerowych. Staramy się zrobić relacje z tych wyścigów, jeżeli wyjdzie. Raz nie wyszło.
To do zobaczenia w następnym odcinku. A jak wam się podobało, to zostawcie lajka w górę i subskrypcję.
A jak... I subskrypcje!
Pa, pa, pa!